Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Nazywam się Iwona Tyrna-Łojek. Chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić do oglądania drugiej części poradnika, jak zorganizować i przygotować się do sesji zdjęciowej. Przez wiele dni, a nawet tygodni, chodząc, rozmyślając o sesji, wszystko notuję. Najlepiej odręcznie, bo tak też pobudzamy naszą kreatywność. Później analizuję bardzo wnikliwie swoje notatki. Następnie określam zakres tematyczny sesji. Na przykład sesja świąteczno-noworoczna. Potem zastanawiam się, co chciałabym pokazać na tej sesji, ponieważ e, korzystając ze zdjęć najczęściej bardzo dokładnie je opisuję, więc zastanawiam się, co by pasowało do tych opisów. I tak, na przykład wpisuję, że chciałabym pokazać, jak przed świętami stroję choinkę. Następnie również chciałabym pokazać, że przygotowuję i wręczam prezenty. Później chciałabym przedstawić sposób, w jaki świętuję przyjście nowego roku, czyli charakterystyczny toast, kieliszki, a także życzenia noworoczne. Na przykład, jeżeli ma być to wręczanie i przyjmowanie prezentów, to warto sobie taki prezent wcześniej przygotować, ładnie opakowany. Co najważniejsze, jeżeli skorzystamy z takiego gotowca pochodzącego od fotografa, to może się okazać, że kolor jego prezentu nie będzie adekwatny do naszego stroju, więc najlepiej sobie przygotować osobiście. To samo dotyczy, jeżeli chcę pokazać, że piję kawę w swojej firmowej filiżance, to wiadomym jest, że fotograf takiej filiżanki nie będzie posiadał. Dlatego też pakuję ją ze sobą, żeby później zrobić sobie zdjęcia właśnie z tą filiżanką. Potem zastanawiam się nad tym, jakie ubrania najbardziej byłyby odpowiednie do tego zakresu tematycznego i tego, co chcę przedstawić. I tutaj, jeżeli chodzi o święta Bożego Narodzenia, to najczęściej takie typowe kolory to jest biel, to jest kolor czerwony i kolor zielony. I właśnie w sesji wykorzystałam takie kolory.
Następnie zastanawiam się, jakie przygotować sobie ubrania i w jaki sposób przebierać się, aby robić to jak najbardziej sprawnie. Kiedy na przykład wiem, że nie mam takich warunków, aby e, się przebierać, albo też chciałabym robić to naprawdę bardzo szybko, to zawsze korzystam z tej samej bazy, czyli body bezszwowego, takiego podkoszulka, ale może być to też body, gdzie bardzo szybciutko przebieram się z jednego stroju na drugi. To nie trwa więcej niż trzydzieści sekund i dzięki temu, że jest to określone po kolei, co mam założyć, a co będzie następne, wtedy bardzo szybko możemy przechodzić do następnych zdjęć. Ale też tą moją wizję, którą mam w głowie i na papierze, wysyłam wcześniej do fotografa. Dzięki temu fotograf doskonale wie, o czym, o czym ja myślę, na czym mi zależy i co chciałabym pokazać. Do tego właśnie fotograf jeszcze dokłada własne doświadczenie, własne przemyślenia i dzięki temu powstają jeszcze nowe pomysły. I ten miks moich pomysłów plus pomysłów fotografa daje naprawdę rewelacyjny, bardzo satysfakcjonujący efekt. I to jest właśnie to. Bardzo serdecznie Was zachęcam do korzystania w praktyce zastosowania moich porad. Do zobaczenia i do usłyszenia.